Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z dziennej zmiany u Frediego. Na wstępie chcę Was poinformować, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję dla rozwinięcia się tego kanału. A teraz zapraszam do oglądania. Obejrzałem to OLK. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tej gry. Na wstępie. Hello? Hello, hello? Witaj, witaj, witaj. Witaj w nowej i teraz miałem problem z Improvided i bezpiecznej Freddy's. Więc aktualnie nic nowego. To jest moja, tak? Ulubiona 50. lokacja. Czy jakoś tak. Witaj w swojej nowej pracy u Freddy'ego Fazbeara. W pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Pojadę tym, co już zrobiłem, tak testowo. Nie nazywa się tylko Old Sport, bo wtedy ambient się zmienia i już nie jest taki fajny. To nie nazwiemy się Old Sport, ale najpierw zrobimy za zakończenie. Can I... If the robots. <laughs> Nie. Nie ifuj robotów. Dobra. To tam. No. Well. Ten. Ostatnia pizzeria, tak? Tak. Została zamknięta. Pieprzyć tam. Well. I want to see my family. <laughs> Chcę zobaczyć moją rodzinę. Proszę pomóż. Więc ten. Czy tam proszę uciekać jakoś tak. Like a no dobra. Nie, poradzę sobie. Jestem zdolny chłopiec. Okej. Okej, okej. I feel instinct. Tylko powiedz mi, jak się nazywasz i przejdźmy. Musimy podpisać kontrakt. Powiedz mi, jak się nazywasz. Nie dam się Old Sport, bo wtedy zmienia się ambient, to jest słabe. Ale wiem, co muszę zrobić na stówę. Pójdę w ślady Elevena. Done. Done. Okej, dzięki.
Masz jakąś przeszłość kryminalną? Muszę. Ej, pamiętam cię. <laughs> You got sing this price of paper. Podpisz ten papier, czy jakoś tak. Dobra, no. Spoko. No to witaj, nasz nowy pracowniku. Dobra, to są takie, no, że tokeny i w ogóle bonusy, ta. Ej, so you only take the safe of safe room. Idź do safe roomu, nie zaciągaj tam dzieci. No. Wait. No tak wolimy się tylko na przyszłość upewnić, tak. Tak, takie pieprzenie o Chopinie. Okej. Ja zapisz. Idziemy prosto do safe roomu. Czyli tutaj. Tu mamy salę zabaw, czy jakoś tak. Spieprzamy stąd prosto do safe roomu. Ponieważ jeśli chcę zrobić zły ending, to muszę iść do safe roomu. To jest mój obowiązek. Ponieważ tak czuję. Idź do safe roomu. Uuu! Siema, Dave! Lubisz Freddy's? Kocham to magiczne miejsce. Jest okej. To miejsce jest się. Widzę, że mamy podobne zdanie. Just workers. Well, jest managers. Znaczy on jest menadżerem. Więc dzieci i Bunnies, proszę. Kurde, ja nie wiem, jak to tłumaczyć.
Kto odda mi swój mózg? Proszę. Sobie muszę chyba ściągnąć prawą słuchawkę, bo nie słyszę swojego głosu i zaraz będę... No. Nicely. Kontynuuj. Przeprowadź dzieci! I zamknę się Freddy's czy jakoś tak. Okej, dobra, pieprzysz to. Musimy po prostu mordować dzieci. Proste. Wskakujemy w kostium i mordujemy dzieci. Przepraszam. Jestem bardzo otwarty na... Przyprowadź do mnie piątkę dzieci. Co tu je zabijemy. Sobie czemu nie? Dzięki. Czekam, aż przyprowadzisz tu piątkę dzieci.
Performing in that suit. Good luck.
Kurde. Do zobaczenia. Ale czemu nie było tu, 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 tu? Chciałem. Było też... Why not? Save game. Na pewno. W sensie nie chce mi się jeszcze raz gadać z Dave'em? Kapishi Dave? <laughs> Tak, odsłuchujmy kasetę. Hej, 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 tam. No dobra, mam w dupie te kasety. Będę po prostu maszować spację, nie chce mi się. Po prostu takie pierdoły odnośnie zakładania kostiumów, tam minigierka z tym, że musisz tam sprężyny naciskać. Jeśli muszę odsłuchać tę kasetę, bo jeśli nie odsłucham i wejdę do sprężynowego kostiumu, to będzie... Będę umierać. Jest też parę rzeczy, w których nie mogę robić w kostiumie. Okej, to wszystko. To wszystko na dziś. Było to? Nic? O. Quick. Musisz klikać spring clocki. I... A, to już wszystko. Okej, to jeszcze raz save game. Nie chce mi się teraz słuchać pieprzenia Fongaja dla odmiany. No i uciekamy stąd. Jeśli teraz mi się... Już myślałem, że mi tu wparuje Old i takie... Hej stary, już wziąłeś te dzieci? Jak na Oldsporta przystało.
O, bawmy się w rozdawanie dzieciom. Czekaj, muszę spację. 2 enter. Ale ty wolno popylasz. Stary. Łatwy sposób na zdobycie tokenów. Dawanie dzieciom ciach. Gorzej tylko jak jakieś dziecko się wkurzy, bo nie dostanie ciacha, a inne dostanie. Nie dygaj, nie wypieprzysz się. Idź szybciej. Well, spieprzyłem. Ja. No, well. Dobra, gdzie ja to je miałam? Wyłażę. Nie da się? No to wkurzmy jakieś dziecko. Bo źle kliknąłem. No weź się jakiś wkurz w końcu. Poważnie się wkurz. Okej. Chętnie bym sobie pograł w ifowanie Foxy'ego. <laughs> Lol. Cake!
I love cake.
To masz ciasteczka.
I'll see you back.
Muszę prowadzić piątkę. Dwójka. O kurwa. <laughs> Tych jest już troszeczkę za dużo. Nara, dzieciaki. Nie potrzebuję już was. Chyba wystarczyło tylko tą jedną, tę parę. To teraz idziemy prosto z tą dwójką do safe roomu, gdzie wszystkim się już zajmie nasz przyjaciel Dave. Cześć, dzieci. I gdzie jest ten tchórz Dave? Nie wiem, po prostu może je zostawimy w safe roomie. Nara, dzieci. Oldsport, gdzie ty jesteś? Patafianie jeden. Dobra, nie wiem, idę poifować Foxy'ego, okej? Nie mam co robić ze swoim życiem. Kurwa, tego nie tu. Zamknij ryj! Ja nie do ciebie, okej? Boże, ale musi być smutno. Bo to jest kuchnia.
O! Tak czekałem, aż kichnę. Chyba tu. To chyba było tu. Kurwa. No chyba nie mogę. Chyba kurwa nie. Dave. Mam nadzieję, że się zająłeś tamtymi dziećmi. Nie wiem. Play Foxy i Fifi. Muszę. Po prostu muszę, okej? Tak z sentymentu do tego, że już to chwileczkę sobie pograłem. Umówmy się, muszę. Mamy tylu zdolnych klientów. Nieprawdaż? Ej, no co jest? Kliknąłem Enter. Tyle takich zdolnych.
Hello. I am the health inspector.
Google Tłumacz, nie, no ja już się poddaję. Google Tłumacz, dawaj. Będę się bawić tym, nie angielski. Polski. Przepraszam, że używam go podczas nagrań, ale zrozumcie mnie, okej? Dzień dobry, jestem inspektorem zdrowia.
I want to inspect the pizzeria's house.
Okej, pierwszy. Fongaj? O nie! I znowu tutaj znowu! Wyproś go ładnie, proszę!
Is that man's head phone?
To był człowiek z głową, z telefonem na głowie?
That sounds like a healthy Especially
Nie pytam nawet.
I saw a robot creeping I saw a teddy bear in the back.
Dobra, ja muszę tam
You told him was too.
spieprz...
I'm afraid I will.
Nie, nie chcę żadnego deala. Spieprzaj stąd. A tak, Helix. Muszę to zrobić. Albo mogę zaoferować 50 fast tokenów.
Category have a
Okej, mamy deala, panowie. Daliśmy mu 50 fast tokenów. Dobra robota, pracowniku. Dziękuję ci w ogóle. Dobra.
Okej, <laughs> to było dobre. Bardzo dobre. Teraz idę sprawdzić, czy w ogóle Dave się zajął tam tymi dziećmi, czy one tam... Dave, proszę, powiedz, że... Kurwa. Ej, bo co ja miałem zrobić z tymi dziećmi? Na pewno założyć kostium. Szybko! Szybko, springloki! Oj. Ała. Ojej. Fongaj? Ech. No nieźle. Przyniosłeś tu dzieci. Zwalniam cię. Dzięki, wiesz. Kontynuujmy. Albo nie. Zakończmy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.